Witajcie, z tej strony Piotra, a to jest dwudziesty pierwszy gameplay z gry LEGO City Undercover. Yy, właśnie yy, kontynuuję tryb fabularny, czyli dokładnie mówiąc, yy, jestem gdzie jestem akurat a, aktualnie. Yy, no znaczy kontynuuję właśnie tryb fabularny. Yy, mm, po tej e, ostatniej misji, co y, odblokowałem właśnie kostium strażaka. Dobra, y, tutaj widzę, że jest y, jakiś dwóch, y, o, albo i trzech nawet. Y, trzech takich właśnie typów, to ich, y, ich jakby, no wiecie, no, no właśnie y, ich rozrzuciłem tak jakby. Y, dobra. Mm. Y, Jeśli chodzi o ten cel, to muszę się udać na dach i jakby, no znaczy Chase musi się udać na dach i niby uratować e, e, tak jakby tą Natalię całą, czy kogoś tam. E, dobra, tej beczki nie mogę rozwalić, widzę, że to mogę ugasić. Tak, tak mogę ugasić, czyli jak nie mogę, no. No to co to za beczka? Ja idźcie tam z tą beczką głupią. Yy, dobra, yy, yy, tu wezmę tego zło... Ojeju. No i mnie poraził prąd. Yy, co w tym sejfie jest? No akurat wiadomo. Jakiś bilecik do windy. Tylko nie wiem po co komu bilet do windy akurat. No i yy, specjalny klocek oczywiście, super klocek znaczy dostałem. No, jeszcze dwóch typów tutaj jest, no to i od razu ich jakby rozrzucę na kilka części. Dobra, y, tu rozwaliłem dwie, y, dwa automaty, tu widzę, że jakieś ławki są. Ale tak na szybko to wezmę ten dynamit, bo wiem, że chyba gdzieś tam będzie potrzebny, jak się nie mylę. Yy, nie wiem gdzie konkretnie, ale gdzieś na pewno. Yy, ale też tak sobie myślę, bo yy, nie wiem, bo tu niby...
Oh, this must be where the hospital stores all its huge fires.
A dobra, jest potrzebny ten dynamit. Dobra, to ja od razu go wezmę. No znaczy, kupię ten dynamit. E, Ojeju, i się y, trochę się poparzyłem. Dobra, to tu y, ten ogień ugaszę i rozwalę ten tunel czy coś. Jak co to w ogóle jest y, za, za jakieś coś. Tylko widzę, że nie mogę ugasić tego. Ojeju. No co za ogień, no. Dobra, nie wiem. Yy, nieważne. Yy, wezmę ten dynamit. Tylko się odsunę, żeby mnie nie rozwaliło. No i rozwaliło mnie. Ej. Tak to czasami jest z, tym, z tymi dynamitami. Yy, dobra, yy, coś tu ciekawego jest. Yy, nic ciekawego nie ma, tylko same monety. No chyba, że jakiś super klocek jest na końcu. No jest. Więc trochę ciekawy on jest. No w sumie te małe super klocki to ich się dostaje chyba pół tysiąca czy coś w tym stylu, nie wiem już sam. Czy... Nie, chyba tysiąc tych klocków. Nie wiem już sam. Już mi wyleciało mi z głowy. E, dobra, tu ugaszę ten pożar i zbuduję jakąś fasolkę chyba. Nie wiem, no na pewno jakąś długą łodygę, bo, bo ja nie, nie widzę jakoś do innego wyjścia, żeby tam... O, monety, monety, monety. Tylko dziwne, bo z tym pożarem coś tu jest nie tak, dobra. Nie wiem. Mm. Nie wiem, ale o dziwo mogę zb- y, mogłem zbudować. I teraz pewnie też o dziwo podleję. Yy, nie gasząc tego pożaru. Yy, nie wiem jakim sposobem, ale dobra. Mm. No to wchodzimy na górę. Dobra, już te monety niech tam leżą. O, jeszcze tu trzech skądś ci wylazło. A do tego to wezmę, o, prosto w ogień. Yy, ale dobre.
No i ten wiatr i wiatrak i go wysunęło na dół. Ej, dobra, to tam przejdę na drugą. Nie, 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 chwila, chwila, chwila. Ej, pierwsza ugaszę ten pożar, właśnie. No i znów mnie rozwaliło, no wiecie co. Dobra. E, to nie, tam nie, nie pójdę, bo e, nie mam tego czerwonego koloru. No to muszę tu iść. E... <laughs> Dobra. Mm. A, okej, dobra, tutaj jest e, ten e, włas, e, no znaczy okno, e, przez które mogę wejść do tamtego. Dobra, to ugasiłem ten pożar. Eee, to teraz e, tam tym, e, jak to się nazywa, tym łomem czy czymś, tam się właśnie e, włamy. Dobra. No i tu super klocek był pod y, kanapą, y, pod czerwoną kanapą. Y, dobra. Y, tu od razu otworzę drzwiczki i kolorek sobie zamienię. No, osiem minut już nagrałem. E, całkiem nieźle mi to nagrywanie mi idzie, ale no by się przydało trochę e, skrócić to, ale no jak mam skrócić, skoro ja gadam, to gdyby w takim tym programie, jak co montuję te odcinki, to żeby, mm, żeby była taka opcja, tylko niestety nie ma takiej opcji. E, jest tam skracanie mm, długości, znaczy, ale no niestety już głosu, żeby tylko materiał wideo się został skrócony, a głos normalnie, tak jak jest, no to niestety nie można, więc, więc jak skracam, no to już muszę bez głosu, niestety. Że znaczy niektóre momenty, co ja tym pstrykam tym kolorkiem, no. Ech, dobra, no to tutaj gaszę ten pożar.
Okej. A tych to po prostu o. Wywalę tu. I tego gościa tu.
Stop messing around and rescue me, Chase!
I'm trying!
You ain't kidding!
There's no way to climb up there. But I could climb up there.
No więc jak sami widzicie, właśnie muszę na dach tego wieżowca się wdrapać. Znaczy nie wieżowca, na dach e, szpitala oczywiście.
Ellie, I think I'll need another favor soon.
E,
What is it this time?
Does the department have a safe house anywhere? Some people are after Natalia, so she can't go back to her own place.
All the safe houses are booked up, I'm afraid. Chan's guys are in 'em, selling each other out. But, uh, if she doesn't mind cat surfing, she could stay at my place.
Is it safe?
I've got a big dog, although the only way he'll help is if the bad guys are allergic to him.
Well, it's better than sharing with one of Chan's guys. Thanks again, Ellie.
Not a problem. I'll head there now. Do you need backup?
No time. I can handle this.
e, więc właśnie jak sami słyszeliście, to no właśnie pierwsze to Chase musi uratować to niby całą tą Natalię. E, dobra, tylko mi już trochę mi postaci mi się mylą. Eee. Dobra, i teraz muszę znów się zamienić na tego złodzieja niby i y, zmienić kolor, kolorek właśnie tego parkouru. No i teraz się wdrapię po nim. <laughs> Tylko ciekawe niby y, toporem niby y, deski rozwalać. No jak w sumie jak y, na drzwiach są przybite deski gwoździami, to w sumie ja się nie dziwię. Tylko pytanie jest takie, jak mam tam na górę wleźć? Yy, a w sumie nie muszę, bo, yy, bo też tak e, trochę dziwne, bo, bo tutaj jest takie małe, takie jakby też niby przejście, nie przejście, ale e, tylko że po drugiej stronie, więc e, zamiast tam właśnie normalnie pod e, czymś iść, no to muszę na zwyczajnie, nadzwyczajnie wziąć linę z hakiem i się zaczepić, że znaczy tam do góry. Yy, dobra, no to idziemy.
O, ojeju, ile tego tu jest?
My legs better not get tired halfway up.
<laughs> Aby nogi jemu nie wysiadły, no. Dobrze powiedziane. Tylko właśnie już widzę. Dobrze, że nie spadłem na sam dół, bo wtedy byłby yy, dość nieciekawa sytuacja. No, chyba pewnie coś słyszę, że jeszcze dali jakiś... Jeszcze ilość tych... Yy, mam lepszy pomysł. O. Tego gościa. Niech sobie poleci tu, o. No jeszcze kilku.
We must not get to her.
No to tak samo z nimi zrobię. Dobra. <laughs> Okej, i teraz mogę właśnie użyć tego kurczaka. Tylko pierwszo zobaczę, co za tymi drzwiami jest. I tak e, będę musiał tu... Jak będę przechodzić, i tak będę musiał tu spiąć, żeby to flagę zaczepić, no... Bo niestety na chwilę obecną, niestety na razie nie mam e, tej benzyny. E, znaczy nie benzyny, nie wiem jak to fachowo się mówi, ale... No benzyny czy czegoś tam, dobra, nie, nie wiem. E, znaczy do astronauty. Dobra, to ja tu biorę tego kurczak, e, kurczaka. Ale to będzie długi lot tym kurczakiem, wam powiem, bo no z-, zaraz sami zobaczycie. <laughs> No właśnie. Dobra, to ja może tutaj się ustawię. No dobra, no to lecimy.
I'm coming! Stay there!
Oh, okay, because I was thinking of hurling myself off the side of the building!
Sheesh, mortal peril really brings out her sarcastic side.
Hey! Well, okay. I hope this chicken can take both of our weights.
Are you saying I weigh a lot?
Yes, I'm choosing this exact moment to discuss how much you weigh.
Where's the hospital helicopter? The one day it's not here.
Of course, a helicopter.
Oh, sure. The hospital's helicopter is always buzzing around the building when I'm carrying files it can blow out of my hands, but as soon as I'm getting pursued by mysterious men, nowhere to be seen.
Okej, więc budujemy właśnie lądowisko. Buduję. Żeby skądś i, e, wynaleźć helikopter. No i złoty klocek akurat dostałem. Tylko monety chcę z dół zebrać, no halo. Bo jeszcze mnie znikną. Dobra, no to odblokowałem lądowiska.
Keep back. I'll deal with them.
Yy, dobra, yy, wezmę, pozbieram tak na szybko te monety, bo monety monetami.
Yeah, I think that's for the best.
Yy, tak na szybko jeszcze tych kolesi tu brakowało, no halo. Dobra, yy, jeden zaganogowany. A tego wyrzucę tu. O. No i niech tam sobie leży. Yy, a ja tego gościa i no. Yy, niech tam sobie oni idą. Yy, jeszcze raz na górę. Dobra, to ja wezmę tu helikoptera. Tylko niestety ten jest, ale to jest dobrze, że mogę sobie wybrać jakąś wersję yy, kolorystyczną, ale w sumie wezmę to biało
Get in.
Really?
już.
You can fly a helicopter?
Let's find out.
Dobra, to ja się zamienię na tego, yy, czyli za policjanta i lecimy helikopterem.
Who were those men?
No idea. They didn't look like Chan or Vinny Papalardo's guys.
No, w sumie tymi helikopterami łatwo nimi się steruje.
They don't even look like Rex's thugs either. The only time you see them in suits is in court.
Dobra, no to polecę tam, gdzie jest ta, yy, gdzie wskazuje ta strzałka.
Are they the people who took my dad, Chase?
They could be. But I thought Rex was behind that. What does your dad do?
He's a professor. He worked on Apollo Island for years, but on a research contract for the last few months.
Oh?
I don't know the details, and he kept his cabin locked up tight because of the precious stones he was working with. What's going on, Chase?
I'm not a hundred percent sure. Chan and Vinny were working for Rex. The other guys? Maybe Rex is working for them. I'll find out. But first, I'm taking you to a friend's place. She's called Ellie. You should be safe there.
Thank you, Chase.
Huh? Was that a nice thing you just said to me?
Don't push it.
Fine. I only saved life.
Yy, dobra, no to już jestem na miejscu.
So it looks like I know how to fly a helicopter then. And now I know that you have to switch off their engines after you land.
I suppose I owe you an apology. I know you've been trying to protect me. I was just worried about my dad, and I know you didn't mean to reveal my identity during Rex's trial.
Oh, right. So why have you been such a pain?
Well, I still wasn't happy about it. When I first met you, I trusted you completely. I, I might have even had some feelings. So when you just left like that?
Feelings?
<laughs> Shut up.
So, would you like to see a movie sometime?
You're actually kind of sweet, Chase. But you're married to your job, and I don't date married men.
How about coffee?
Just find my dad, Chase.
Tea? A tiny cookie? Ice cream? Ice cream! Vinny's meeting with Rex!
I dopiero, dopiero Chase sobie przypomniał.
Please don't have left the restaurant yet.
Yy, no więc rozdział jedenasty zacząłem. Drań wspiera drania. Takie to spotkania. E, Okej, więc e, rozdział jedenasty będę... Mm, e, zacznę w następnym odcinku, e, bo w tym odcinku będzie chyba już wszystko, więc e, no więc e, zaraz e, tylko jeszcze tutaj odblokowuję właśnie jakieś super konstrukcje i takie tam. Dobra, więc e, będzie to chyba następna misja, jak się nie mylę. Okej, więc e, w, mm, poza odcinkiem e, tam pojadę. E, znaczy, wiecie co, bo jeszcze mam trochę czasu, to może zejdę jakimś cudem na dół. E, tylko właśnie, e, tutaj podlej właśnie kwiatki od razu. E, w sumie wiecie co? A dobra, w sumie mm, jak będę przechodzić i grę na sto procent, to wtedy sobie podleję. Dobra, to jak tu e, zejść na dół? No to po prostu tak, e, tu się wciska, a zaraz, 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 zaraz. Bo tu właśnie bym o czymś zapomniał. Czyli o złotym, e, o czerwonym klocku oczywiście. Natychmiastowe pojazdy, tylko nie wiem, o co w tym chodzi. Ale dobra, no to zjechałem na dół, więc jedziemy... Yy,
What?
Więc od razu wezmę mm, yy, jakiś pojazd, tylko nie wiem, czy to budować. Tam jakiegoś widziałem. Tak, ale tak ci się zatrzymają, że się nie zatrzymają. Dobra, już tego wezmę. No to jedziemy yy, do kolejnej misji, którą oczywiście wykonam w następnym odcinku. Dobra, to tak na szybko tam pojadę i zakończę ten e, dzisiejszy odcinek, e, bo już nagrałem e, w sumie sporo, no dwadzieścia dwa minuty około. No to całkiem, całkiem sporo, ale myślę, że jest ok.
Keep your eyes on the road, Chase.
Dobra, więc e, no już e, e, możecie e, już możecie mówić, że, że ja, e, że pisać znaczy, że ja nie jadę po drogach, tylko byle gdzie.
Where did they come from?
No, ale to wiadomo, to jest gra Lego, więc e, w świecie Lego e, nawet jak pojedziesz źle po drodze, to nic się nie stanie.
Uh-oh.
No tylko co wyłącznie, no to jak po drodze nie pojedziesz, no to y, możesz dodatkowo klocki uzbierać, więc coś za coś. Y, dobra, y, tylko coś widzę, że chyba z tamtej strony.
What is that smell?
Y, dobra, no to y, jeśli spodobał Ci się ten gameplay, zostaw oczywiście łapkę w górę.
Need to go to the dentist.
Y, następną misję właśnie będę wykonywać y, w następnym odcinku.
How's things?
Yy, dobra, no to yy, zasubskrybuj też mój kanał, żeby nie przegapić właśnie nowych odcinków z gry LEGO City Undercover, jak na przykład tego następnego odcinka. I też kliknij w dzwoneczek. Ok, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.
I must have walked by.
Cześć! Ale ten rolnik trochę tak dziwnie, śmiesznie chodzi. Eee, jak to zwykle. <laughs>
I might regret that.